Śmierć jest pewna, tylko godzina jest niepewna, a twoja godzina wybiła. O 15:30 w święto naszej patronki, królowej Polski świętej Jadwigi, którą czciłeś w sposób godny. Jest napisane, kto z was jest bez winy, niech pierwszy rzuci kamień. Więc czyż ten policjant, który napisał w protokole o 4 promilach we krwi, sam był bez winy? Nie! Dlatego powiadam, nie sądźcie, byście nie byli sądzeni. I choć słusznie naucza święty Augustyn, że nic nie przynosimy na ten świat i nic z tego świata nie możemy wynieść, to jednak nasz szanowny zmarły wyniósł z tego świata, pytacie mnie, co odpowiem? Nasz podziw! A ciebie, Jadwigo, uczynił wdową w dniu twego święta, w dniu święta twej patronki, dlatego dziś żegna się z tobą, Jadwigo, ze swymi bliskimi, bo przed nim już tylko cisza i spokój.
Znowu żeś, Nikoś, pięknie mówił. Potrafisz w człowieku, kurna, wzruszenie wzbudzić. Że ty, kurna, nie poszłeś na księdza i Pismo Święte znasz.
Ja to mówię z książki.
Panowie! Ktoś podsawiesił wieńce? Nie widzieliście kto?
A kto miał widzieć, jak Niemrawy prawie odgorzały oślep? Już ziemię do grobu po omacku wrzuca łopatą na węch.
Co ty żresz, żeś taki dowcipny?
Ja nie żrę, a piję i dlatego długo żyję. A ludzie teraz za dużo żrą i są coraz ciężsi.
Cięsi?
Ciężsi.
No toż mówię.
No.
Sam jesteś, cienki.
Cienka to jest kasa, panie kierowniku. No co?
Zrzuca.
Kurde, Pateczek, ja się normalnie kiedyś żywcem pochowam.
Te, niemrawy, dawaj te pół litra z lodówki.
No jeszcze się nie zamroziła.
Taką wypijam. Dawaj, mówię.
Nie lubię ciepłej wódki.
To kup se zamrażarkę, to będziesz pił zmrożono, frajerze.
Tak? Człowiek zarabia tylko w dni powszednie, a traci cały tydzień. Tak mówi pismo.
Chyba od komornika.
Żeby tak się stało, żebym nie musiał ciepłej pić.
Już klejecie? Kto powiedział fajrant? No kto powiedział fajrant?
A co? Umarł ktoś?
Klient umarł. Trzeba go wsadzić do karawanu i przywieźć do kaplicy. A kto poprowadzi karawan, jak wy już wszystkie w dupę pijane? Ledwo 12. Ile wam do głowy wkładam, że dżentelmen nie pije przed południem?
Kto w dupę pijany? Dopiero pierwszą flachę obalamy, nie? A który gliniarz będzie taki odważny, żeby zatrzymać karawanę?
Co jest, Nikoś? Co się tak odpierdolił jak stróż w Boże Ciało? Pogrzeb dopiero jutro. Daty się pojebały, czy jak baranie jeden?
Nic mi się nie pojebało. I sam pan jesteś baran.
I to mi przyszedłeś powiedzieć?
Tak.
I może coś jeszcze?
A jak?
A co?
Ja pana dymam.
Tak?
Tak. Jesteś pan ostatnim chamem, mędą, jełopem. Masz pan mniej mózgu od niemrawego i w ogóle ja pana dymam cię, chamie jeden!
Jesteś zwolniony.
Gówno! Ja się zwalniam.
Stój, Nikoś! Stój, mówię! Nikoś, stój! Przecież jutro pogrzeb. Nikoś, proszę cię, musisz wygłosić mowę. Nikoś, dlaczego?
Bo każdy człowiek ma prawo do szczęścia. O! Mnie nie brakuje. Niech i wam nie zabraknie. A jak?
Gdzie tu zwalać, szefie?
Poczekaj pan, a dużo tego jest?
To jeszcze 50 skrzynek.
Otwieraj no spiżarkę. To chyba będzie z 500 litrów.
500 litry na dwóch? Rok picia.
אני ברוב חסדך ובוי ביתך אשתחווה קדושה וירוסך.
Wracamy.
Nie mogliście z tym zaczekać.
Ich wozy radiolokacyjne węszą dzień i noc. Przenoszę radiostację do Jacka.
Będę wieczorem.
Hans!
Dzień dobry, kochanie.
Kto to był?
Kto?
<laughs> Jak to? Kto ta dziewczyna?
Ach, ta dziewczyna, nie wiem, dźwigała walizę. Pomogłem.
Mhm. Polka?
Polka albo Rosjanka, nie pytałem jej o to.
Ładna?
<laughs> Ładna, ależ Marto.
Pani doktor proszona jest do telefonu.
Tak. Zobaczymy się dziś wieczorem.
Oczywiście.
Ej ty! Co robisz? Wracaj z powrotem! Uciekają! Bandyci! O tu!
Ańka?
No.
Jak wrócimy do domu, to ani pary z gęby, rozumiesz?
No pewnie.
No, teraz będę musiał na jakiś czas wyjechać. Rozumiesz, o co chodzi? No.
Rozumiem. Ale wrócisz, co? Wrócisz.
A co mam nie wrócić?
Na wolskiej sali iskry siły, gdy w tam szła felka faj dziewczyna, krąg mając drabów do tuzina, co darli o nią się jak psy, raz trafił jej się jakiś graf. Z gotówką chciał mieć z nią przyjemność, a gdy ją prosił o wzajemność, mówiła dumnie niby paw, z pana to jest kiepski gość, takich bobków miałam dość. Twoje grosie to dla mnie jest frajer, ja dla swoich chłopaków mam fajer. Panie ładny, Jesteś fryc, nie skorzystasz u mnie nic. Jeśli nie chcesz, mój panie bogaty, brać baty, to odwal się. Panno Felko, klawaś jest, bo masz wolski dryg i gest. Pluń na kitka, bo to jest łachmyta. Luga w gębę i śmiej się i kwita. Panno Felo, jam swój chłop, na harmonii rżnę tip-top. Fundne flaki ci i szklankę wina. Do kina, poliziem tyś.
Pani daje cukierki.
Dobrze. Masz dziecko.
Wolny!
Jesteśmy z tamtej strony Wisły, z naprzeciwka. Mamy swój fason i swój własny szyk. Gdy nam na wódkę brak, lubimy popić piwka. Wtem nie dorówna nam warszawski żaden łyk. Rzuć, bracie, blagie i chodź na Pragę, weź grubą lagę, melonik tyś. Zobaczysz plagę, dziewczynki nagie, każda na wagę ma to, co wiś. Byle łamagę i babę Jagę, u nas się bierze pod żeberko i za kark. Więc podnieś flagę, weź na odwagę i chodź na Pragę pod Luna Park. Rzuć, bracie, blagę i chodź na Pragę, weź grubą lagę, melonik tyś. Zobaczysz plagę, dziewczynki nagie, każda na wagę ma to, co wiś. Byle łamagę i babę Jagę, u nas się bierze pod żeberko i za kark. Więc podnieś flagę, weź na odwagę i chodź na Pragę pod Luna Park.
Czy zastałem Mirka? Jestem jego kolegą z wojska.
Nie, w pracy. Ale o 5:00 powinien już być. Może pan chce poczekać.
Ja trochę się śpieszę. A gdzie on pracuje?
W pogotowiu. Ale to aż w Pabianicach.
To ja pojadę. Dziękuję pani bardzo. Do widzenia.
No co, nie zapominasz o starych kumplach?
Mirek, musisz mi koniecznie pomóc.
Załatwione, o co chodzi?
O lipę. To znaczy o zameldowanie na lipę. Bo chatę już sobie znalazłem, tylko w Łodzi nie chcą meldować, a bez meldowania znowu nie mogę iść do roboty. Kapujesz?
Kapuję, tylko muszę porozmawiać. Uzgodnić to z matką, no wiesz.
Nie, no matka pewno się nie zgodzi. Nie, słuchaj, stary, zrób coś, no.
Słuchaj.
Jak będziesz czegoś potrzebował, rozumiesz, zawsze.
Nie no jasne, spróbuję to jakoś załatwić, może... Robotę kończę o 2:00. Poczekasz?
Poczekam.
Co by tu stary zasunąć?
Co? Prawdę.
Podejrzliwa. Zaraz pomyśli, że kręcę, że ty chcesz naprawdę. A wiesz, mieszkanie mamy ciasne. Wymeldować potem nie można. Trzeba by coś innego wymyśleć, ale co? Wymyśliłem.
Co? Co?
Widzisz ten sklep? Stara się nigdy nie dowie.
Ale o co chodzi?
Kupujemy pół litra i walimy prosto do sołtysa. Zastrzyki mu w zeszłym roku robiłem za frajer, nie musiał latać do przychodni. No niech mi teraz pomoże.